Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Dzień Zagłady. Tak, mam dla was dobrą wiadomość, mianowicie udało mi się rozwiązać problem z ząbeczkami i teraz już się tam pojawiają. Było to spowodowane, jakby to powiedzieć, Optifine'em, który jakby nie chciał ze mną współpracować, że tak powiem. Znaczy Optifine działał, tylko że jakby nie wiem, jak to powiedzieć, on po prostu powodował to, że zombiaczki się nie pojawiały. Próbowałem wszystkich różnych opcji i jedynym właśnie rozwiązaniem było usunięcie tego Optifine'a, więc no, niestety poradzimy sobie jakoś bez świecących pochodni. Jakoś przeżyjemy, więc teraz tak. Powinniśmy udać się na te koordynaty. Więc teraz tak. Chodźmy do 607. Czekaj, 607 to gdzieś będzie w tamtą stronę. I drugie to jest... O, czekajcie, czekajcie, minus 756. To w tamtą stronę trzeba iść. No to idziemy. Da się jakoś tędy zejść? Tak, żebym nie musiał ten skak. Da się, da spokojnie, da się. Więc tak, idziemy. I chyba zaraz stoczymy pierwszą walkę z zombieczkami. Bo jeszcze nie walczyliśmy. O, dokładnie tak. No. Chodź tu. Te odgłosy są kozackie. O, tu jest jeszcze jeden.
Trzeba iść, bo będzie ich coraz więcej. Z tego co wiem, będą się respić i respić. Więc nie ma sensu stać w jednym miejscu i walczyć. Trzeba tutaj po prostu skupić się na tym, co mamy zrobić. A mamy udać się... W sumie nie wiem, gdzie, już nie pamiętam w sumie, gdzie mieliśmy się udać, trzeba może przeczytać. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. A, do tego statku, do którego poszedł Frank, musimy się udać. Więc w takim razie idziemy. To będzie gdzieś tam na ukos. Chcę przetestować broń. Ja jeszcze nie testowałem. Wow, ale kozacko. Trzeba troszeczkę umieć celować, ale mocno na 3 strzały. I zombiaczek taki jeden pada. Więc no, nawet mocna. Mocne, mocne. Lecimy dalej. Prawdopodobnie to jest ostatni odcinek z tego pierwszego epizodu, albo przedostatni. Zostało nam naprawdę niewiele... O, coś jest. Zostało nam naprawdę niewiele do końca tego epizodu i prawdopodobnie właśnie teraz go zakończymy. Więc no. Co to jest? Tutaj będzie ten. Stacja transformatorów. O! Jakiś ocalały. Co to jest? Najpierw sobie zaraz z nim ten, bo wiem, że można z nim gadać, tylko trzeba tylko jakoś. Najpierw może, o, zobaczmy, co on tutaj ma. O. Przeczytajmy sobie jego notatkę na jego oczach. O nie, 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 to poczekaj, czekaj, czekaj. Nasze transformatory nadają się na złom. Niedawno wysiadł pierwszy, a po kilku dniach następny. Zostały nam tylko dwa. Jeden z nich jest już na wyczerpaniu. Jeśli ostatni przestanie działać, w promieniu tysiąca kratek nie będzie prądu. Okej, czyli ty jesteś tak jakby takim tym elektrykiem, tak? Który tutaj wszystkiego pilnuje. No, na to wygląda. Rozmawiamy. William, witaj nieznajomy, masz chwilę czasu? Potrzebuję twojej pomocy. Słucham, o co chodzi. Chciałbym prosić ciebie o drobną przysługę. Niedaleko w budynku w skrzyni schowałem pewne części... Niedaleko budynku w skrzyni schowałem pewne części do transformatorów. Mógłbyś mi je przynieść? Zgadzam się. Dziękuję. Teraz posłuchaj, gdy wyjdziesz z tego pomieszczenia, opuść... Okej, było małe cięcie, niestety nie doczytam tego do końca, ponieważ już mi tutaj, no, gra nie pozwala. Więc po prostu musimy... Dobrze, że przynajmniej tutaj mamy takie coś jak zakładkę questy i możemy sprawdzić, co musimy zrobić. Wentylator 0 na 1, koło zębate 0 no i bezpieczniki. Przynieść dla Williama części zamienne do transformatorów. Ok. O kurde, noc. No.
Teraz, o kurczę, jeszcze spadłem w te pajęczyny. Wpadłem w pajęczyny, no. Ej, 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 ej. Jest. Jest, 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 jest. O to mi chodziło. No. Brakowało mi tej walki. Chyba to. Innego tutaj nie widzę miejsca podejrzanego. Więc zbieramy. Wentylator, koło zębate i bezpieczniki. Quest complete. Części zamienne. To wracamy szybko, zanim nas zombiaczki dorwą. I cyk. Dziękuję, dzięki tobie przywrócone działanie moim transformatorom i nie... O kurczę, czekaj, się tak motam się teraz tak, przepraszam. Dziękuję, dzięki tobie przywrócę działanie moim transformatorom i nie będziemy musieli obawiać się, że nie będzie prądu. Proszę, weź to w zamian za pomoc. Uuu. Dobra, powiem wam szczerze, że troszeczkę syf. No. Ale dobra, przejście do transformatorów. Co to jest? Uwaga, wysokie napięcie. Transformator 2, 4, 3 i 1. Wow, spoko. Uuu. Tak, moi drodzy, ten odcinek będzie bardzo, bardzo, bardzo krótki, ponieważ chciałbym chyba jednak podzielić ten finał sobie, chcę zostawić na oddzielny odcinek. Chociaż teraz mógł gdzieś tak zostać finał. Ale powiem szczerze, że już mam zrobione dwie miniaturki do tych, właśnie do, no i do finału, i do tego. Więc troszeczkę tak chciałbym te dwie miniaturki wykorzystać, więc <laughs> no, moi drodzy, to było na tyle. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, 6, 7 minut, może 5. Było jedno cięcie i tam, no, dodam intro, trochę się przydłuży. Więc <laughs> no ale dobra. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, na razie i pa pa.